Ksiądz doktor Jan Kornobis U ołtarza Marii. Czytania na miesiąc maj. Kielce tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem. Pierwszy maj. Znowu u stóp Marii. Otośmy znowu zgromadzeni przy ołtarzu Marii na pierwszym w tym roku nabożeństwie majowym. A wraz z nami, jak Polska długa i szeroka, po wszystkich kościołach, kaplicach, nawet przy figurach przydrożnych tłum ludzi wszelkiego stanu i wieku, zebrały się na to radosne, doroczne święto. Rozpoczęcie nabożeństwa majowego. Kto tylko mógł, kogo nie zatrzymały w domu pilne zajęcia, podążył przed ołtarz Marii, by swój głos dołączyć do chóru modlitw i hołdów, jakie do stóp Niepokalanej popłyną, by wyśpiewać w rzewnej litanii swoje troski i bóle, by stąd od tronu niebieskiej Królowej wynieść dla siebie pociechę, otuchę, siły do borykania się z ciężkim losem, wiarę w lepsze jutro, a jakże często przebaczenie win i zmazanie zadawnionych przez wiele lat może nagromadzonych upadków i nałogów. Przyszliśmy do Matki. W tych krótkich słowach zawiera się tajemnica tej bezbrzeżnej ufności, jaka nas wszystkich w tej chwili ożywia. Przyszliśmy do Matki. To wystarczy, by w najtwardszym sercu wykrzesać żywe, dziecięce względem Marii uczucie, by ugięły się nasze kolana w niemej prośbie o lepszą dolę i skuteczną pomoc w rozlicznych strapieniach, jakie nas ustawicznie nawiedzają. I dziwna rzecz. Mijają lata, zmieniają się czasy. Zostawiliśmy za sobą straszliwe lata wojny, a wciąż każdego roku przynosimy przed ołtarze Marii same troski i bóle, żale i prośby, smutki i niedole. Wciąż mamy tyle potrzeb, tyle łask do uproszenia, tyle krzyżów, które radzili, radzibyśmy zostawić u stóp Niepokalanej. I nawiedza nas czasem myśl, czy nie sprzykrzą się Królowej Niebios te nasze ustawiczne skargi, czy nie pogniewa się na nas, że wiecznie prosimy i nigdy nie jesteśmy nasyceni, że ledwie otrzymamy jedną łaskę, a już o następną natrętnie błagamy. Próżne obawy. Wie bowiem Matka nasza, iż z ziemskiej swej pielgrzymce więcej spotyka człowiek cierni, aniżeli kwiatów, że dzień każdy nowe niesie trudy, strapienia, a nawet dotkliwe ciosy. Wszak sama niegdyś dzieliła z nami wszystkie brzemiona i krzyże pracowitego, pełnego cierpień życia. Dlatego staje przed nami niewyczerpana w swej dobroci, niestrudzona w miłosierdziu, szczerze współczująca, w każdym naszym cierpieniu wciąż gotowa doradzić, wesprzeć, pocieszyć. Wyposażył ją Bóg w nieprzebrany zasób najtkliwszej matczynej miłości i w jej ręce złożył wszystkie skarby wszechmocy i miłosierdzia swego. Nie zniechęci się przeto Maria naszymi ustawicznymi prośbami i na pewno nie odtrąci nas dlatego, że tak wytrwale przychodzimy do niej z długą litanią naszych potrzeb i trosk. Jak niestrudzoną jest Niepokalana w udzielaniu coraz to nowych łask, świadczą nieprzerwane cuda, które się dzieją u jej ołtarzy, a w szczególny sposób w cudownych miejscach, jakie sobie na ziemi wybrała. Oto w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku udała się do Lourdes doroczna pielgrzymka nieuleczalnie chorych. Sześćset biedaków, opuszczonych przez lekarzy, udało się specjalnym pociągiem do cudownego miejsca, by szukać u niebieskiej lekarki zdrowia lub przynajmniej sił do dźwigania ciężkiego krzyża. Zdumiewające były owoce tej pielgrzymki. Oto trzynastu chorych zostało cudownie uzdrowionych. Nie wyczerpała się więc potęga Królowej Niebios, a w miarę jak wzrastają cierpienia ziemskich jej dzieci, nie maleje, lecz rośnie również widoczny objaw współczującego nam serca Marii, coraz nowe zdumiewające łaski i cuda. W czasie majowej uroczystości w Fatima w Portugalii w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, gdy legat papieski kardynał Masella błogosławił chorych Najświętszym Sakramentem, Maria José de Silva odzyskała używanie sparaliżowanej ręki. Inna, Julio Oliveira Cunha, została uleczona z chronicznego zapalenia jelit, a sześćdziesięciodwuletnia staruszka Deolinda Machado, sparaliżowana od pięciu lat, zaczęła chodzić. W tym samym czasie w mieście Oporto Margarita Rosa, słuchająca przez radio audycji z Fatima, odzyskała mowę, której była pozbawiona przez dwadzieścia lat.
Nie ustaje więc Matka nasza w rozdzielaniu najbardziej zdumiewających łask, wynagradzając po królewsku pokładaną w, nią, w sobie ufność. I dla nas serce Matki Niebieskiej jest otwarte, i dla nas hojną się okaże pośredniczka wszelkich łask, a miarą tych łask będzie miara naszej ufności. Nie wahajmy się przeto wielkich rzeczy się spodziewać, o wielkie i liczne łaski prosić. Dla Marii nie istnieją rzeczy niemożliwe. Niech też nas nie, nie zraża niegodność nasza, wszak matką jest Maria, nie sędzią. Przychodźmy tutaj na to wspólne nabożeństwo dzieci Marii. Złączmy nasz głos z głosami niewinnych dzieci z modlitwą czystych serc, ofiarnych i miłych Bogu, jakich niemało wśród nas się znajdzie. Nade wszystko zaś w codziennych rozważaniach potęgi i dobroci Matki Bożej rozpalajmy ufność naszą, a nie odejdziemy od ołtarza Marii z próżnymi rękoma. I miejsce naszych próśb zajmie wkrótce dziękczynna modlitwa za upragnioną, za przyczyną niepokalanej utrzymaną łaską. Gromadźmy się więc wytrwale przez miesiąc cały na to przepiękne nabożeństwo. Prowadźmy do stóp Marii nasze dzieci, naszych domowników, przyjaciół, a zwłaszcza tych, którzy już dawno zapomnieli się modlić i daleko odeszli od Boga. A gdy do modłów naszych dodamy uczynki dobre, na cześć Marii wykonane, gdy pośpieszymy oczyścić z grzechów sumienia nasze w sakramencie przebaczenia, gdy wyprostujemy ścieżki życia naszego, opuszczając kręte drogi nałogów, najskuteczniej przyspieszymy tę chwilę, gdy błogosławiona dłoń Marii spocznie na nas, zwiastując przyjęte przez Boga i wysłuchane prośby nasze. Amen.